Idealna do humusu.
O, grochóweczkę robisz.
A puknij się, jaką grochóweczkę, to jest ciecierzyca.
No i co z tego będzie za zupa?
Żadna zupa, tylko pyszny humus.
Coś ty znowu wymyśliła.
Jak to co pyszny, aromatyczny humus, idealny na kanapki.
To czy idealne, to się okaże. Nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy około 250 g ciecierzycy konserwowej, dwa ząbki czosnku, cebulę, cytrynę, imbir, pastę tahini, oliwę z oliwek, pieprz i sól do smaku.
No przecież to Marzena jakiś muł ci wyjdzie z tego.
Z tym mułem to przesadziłeś, muła to bym gdzie indziej znalazła, ale dobra, robię. Cebulę i czosnek kroimy w kostkę. Na podgrzanej oliwie podsmażamy cebulę, a po chwili dodajemy czosnek i delikatnie podsmażamy. Stawiamy do przestudzenia. Do kielicha miksera przekładamy ciecierzycę, łyżkę soku z cytryny, jedną łyżkę tahini, kawałek opłukanego imbiru, dodajemy przestudzoną cebulę z czosnkiem, pieprz, sól, całość blendujemy. Pyszny hummus gotowy. Marek!
Ciekawe, co ci z tego wyszło.
No jak to co? Pyszny hummus, próbuj!
No, wygląda ciekawie. Ciekawe, czy tak samo smakuje. Próbuję. Dobre. Bardzo dobre.
Idealny na śniadanie i nie tylko.
W życiu bym nie powiedział, że ta fasola jest taka dobra.
A jaka fasola? To jest ciecierzyca, mówiłam.